Do 2050 roku będzie trzeba zalewać osuszone torfowiska, czy przywracać je też do stanu naturalnego. Ktoś prowadzi, nie wiem, firmę i ma dwa sklepy, załóżmy tam ma z nich jakiś dochód X, no to przychodzi unijny urzędnik, mówi, pan nie może mieć dwóch sklepów, od jutra ma pan jeden sklep, a ten drugi proszę zamknąć, ale ma pan te same koszty praktycznie w wielu obszarach. No, co nas to interesuje, proszę zamykać. To mniej więcej jest ten poziom, to jest taki sposób traktowania polskich rolników. To Niemcy chciałyby eksportować choćby elektronikę czy wytwory swojego przemysłu do Ameryki Południowej w zamian za żywność, tak, w ramach takiego partnerstwa. No, ale to likwidowałoby właśnie dużą część rolnictwa w całej Europie. My pakt migracyjny musimy jako Polska zignorować. Dla nas on powinien nie istnieć. I tak przyjęliśmy bardzo dużo uchodźców z Ukrainy.
Instytut Gospodarki Rolnej. Polska na serio.
Naszym gościem jest Michał Urbaniak, poseł Konfederacji w minionej kadencji Sejmu, działacz Ruchu Narodowego. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
W poniedziałek Rada Unii Europejskiej przyjęła prawo o odbudowie zasobów przyrodniczych. Wiąże się z tym mała afera, bo ponieważ kanclerz Karl Nehammer twierdzi, że minister klimatu Austrii Leonore Gewessler nie była upoważniona do głosowania za rozporządzeniem o przywracaniu przyrody i rząd unieważnia głosowanie. Co się stało podczas tego głosowania?
Czy no, trzeba sobie powiedzieć jasno, że Unia Europejska będzie działać wszelkimi, czy bardziej biurokracja Unii Europejskiej będzie działać wszelkimi dostępnymi sposobami do tego, żeby przepychać swoją agendę polityczną. W tej agendzie politycznej jest między innymi to, żeby de facto zlikwidować europejskie rolnictwo. Wobec czego no, tu mamy dość ciekawą sytuację, jak sam pan redaktor wspomniał. Kanclerz uznał, że minister no, nie miała prawa w taki sposób głosować, bo nie było to stanowisko rządu austriackiego, a mimo to zostało to przyjęte. Unijne instytucje będą pewnie ignorowały stanowisko Austrii w tej kwestii. Ja przewiduję, że ten akt Nature Restoration Law będzie wprowadzany w taki sposób, w jaki po prostu Unia będzie mogła i nie będą się zatrzymywać.
Sam symptomatycznym jest też to, że poczekano do wyborów europejskich, do wyborów do Parlamentu Europejskiego z jakimkolwiek głosowaniem w tej sprawie. Odczekano, żeby nie wzbudzać, powiedzmy, emocji niewłaściwych, które nie służyłyby o tak tym unijnym biurokratom, a z pewnością to wywołałoby bardzo dużo negatywnych emocji, no bo to jest po prostu szkodliwy akt prawny. I poczekano, wybory się odbyły, wiemy, co się dzieje, wiemy, że prawdopodobnie Ursula von der Leyen będzie miała większość w Parlamencie Europejskim, prawdopodobnie zostanie wybrana na przewodniczącą na kolejną kadencję, więc już nikt tam się jakoś specjalnie nie przejmował, tylko ciach, ciach, głosowanie. No i widzimy, że zwyczajnie Unia Europejska, czy te unijne gremia, a mamy ich przecież kilka, no będą dociskać polskich rolników, czy także europejskich.
Ten akt jest uważany za jeden z filarów Zielonego Ładu. Co jest jego głównym celem, jakby mógł pan wyjaśnić naszym widzom?
Tak, no tutaj warto doprecyzować, bo akurat ja sporo powiedziałem o von der Leyen. No nie, to nie było głosowanie w Parlamencie Europejskim, tak? Tylko to była Rada Unii Europejskiej, gdzie właśnie spotykają się ministrowie, tak? No ale to też będzie procedowane jeszcze na innych szczeblach.
Ten akt jest uważany za jeden z filarów Zielonego Ładu. Co jest tak naprawdę jego głównym celem?
No jednym z głównych celów, jakie też w nim znajdujemy, to jest de facto zalanie części polskich, między innymi polskich pól uprawnych. No bo założenie jest takie, że do 2050 roku, tak sobie spojrzę w notatkę, tak, do 2050 roku będzie trzeba zalewać osuszone torfowiska, czy przywracać je też do stanu naturalnego, czy stanu pierwotnego i 50% takich obszarów osuszonych torfowisk w Polsce ma być, które dzisiaj służą jako pola uprawne, przypominam, miałoby być zwrócone, że tak się wyrażę, naturze, w tym 1/3 miałaby być ponownie zalana wodą. Czyli proszę sobie wyobrazić, w Polsce, jak dobrze pamiętam, jest około 400 tysięcy hektarów byłych torfowisk, osuszonych torfowisk. One są na Podlasiu, one są w rejonie północnego Pomorza i środkowego także Pomorza i jeszcze w szeregu innych miejsc. No to mamy Teren, który odpowiada za kilkanaście procent pól uprawnych w Polsce, miałby być po prostu zalany. I nagle mamy przestać go używać. To tak jak przykładowo ktoś prowadzi, nie wiem, firmę i ma dwa sklepy, załóżmy tam ma z nich jakiś dochód X, no to przychodzi unijny urzędnik, mówi, pan nie może mieć dwóch sklepów. Od jutra ma pan jeden sklep, a ten drugi proszę zamknąć, ale ma pan te same koszty praktycznie w wielu obszarach. To co nas to interesuje, proszę zamykać. To mniej więcej jest ten poziom, to jest taki sposób traktowania polskich rolników, że no będzie się zmuszać do tego, żeby likwidowali swoje gospodarstwa rolne. Więc jak my mamy jako Polska zachować czy utrzymać jakiekolwiek bezpieczeństwo żywnościowe, już nie mówiąc o bezpieczeństwie żywności, ale bezpieczeństwo żywnościowe dotyczące tego po prostu, że będziemy w stanie jako tako chociaż się wykarmić w trudnych czasach, a trudne czasy mogą nadejść w każdej chwili. Nie wiemy, co się wydarzy za rok, 2, 5 lat, czy będzie wojna, czy będzie jakiś kataklizm. Różne rzeczy mogą się wydarzyć. Więc my musimy być w stanie się wyżywić. Nie będziemy w stanie się wyżywić, jeśli pozwolimy na to, żeby polscy rolnicy zniknęli z rynku, no bo import pożywienia bądź wpuszczenie tylko i wyłącznie na przykład zagranicznych firm na polski rynek, które mogłyby sobie radzić w trudniejszych warunkach, bo byłyby większe, na przykład miały dostęp do kapitału, no to to jest prosty przepis na to, żeby obniżyć poziom bezpieczeństwa państwa polskiego i także właśnie zlikwidować tysiące miejsc pracy w Polsce.
Czyli pod płaszczykiem ekologii, ochrony przyrody mamy kolejny cios wymierzony w polskie rolnictwo i nie tylko.
Tak, no w zasadzie tak. Teraz pytanie, kto na tym skorzysta. Warto się też nad tym zastanowić zawsze, no bo takich działań nie podejmuje się po to, żeby po prostu zrobić komuś na złość. No przynajmniej mam nadzieję, <laughs> że nie z tego powodu. Ale ktoś kieruje się jakąś logiką, bo może na tym skorzystać, tak, że coś zostanie w Polsce zlikwidowane, bo zlikwiduje sobie konkurencję. Czyli mamy tu no, chociażby Ukraińców, którym może zależeć na tym, żeby europejskie rolnictwo po prostu było mniej konkurencyjne. Może zależeć na tym państwom z Ameryki Południowej, które chętnie importowałyby więcej żywności do Europy. Może na tym, co może zabrzmi w tym wypadku Tak przewrotnie może na tym zależeć też Niemcom właśnie. Między innymi dlatego, że to Niemcy chciałyby eksportować choćby elektronikę czy wytwory swojego przemysłu do Ameryki Południowej w zamian za żywność, tak, w ramach takiego partnerstwa. No, ale to likwidowałoby właśnie dużą część rolnictwa w całej Europie. Zresztą pytanie też, którego rolnictwa, tak? No bo na przykład End of the Cage Age jest przecież taka inicjatywa polityczna dotycząca końca epoki klatkowej. Ona zakłada, że należałoby zacząć od likwidacji ferm drobiu. A no kto jest jednym z największych eksporterów drobiu w Europie? No Polska. Kto jest w tej kwestii sporą, naprawdę pokaźną i poważną konkurencją? Ukraina. Więc no też widzimy pewne zależności, tak. Ja nie chcę tutaj wchodzić w jakieś teorie spiskowe teraz, żeby nie było, no ale zawsze się zastanawiam nad tym, że jak wchodzi jakieś często szkodliwe dla jakiejś grupy prawo, to kto na tym skorzysta?
No tak, pan powiedział o tym likwidacji chowu klatkowego, ale jeszcze przed tym mamy nową ustawę Zielonych, którzy chcą likwidować hodowlę zwierząt futerkowych, więc to jakby wszystko się układa w logiczną całość, prawda?
A, tak, prawda. Prawda. Pojawił się taki wniosek Zielonych. No, pamiętajmy, Zieloni w Koalicji Obywatelskiej to jest radykalna lewica. Za nimi to już jest tylko partia Razem i ściana chyba. Albo razem z razemkami się przytulają do tej ściany. No więc tak, chcieliby likwidacji hodowli futerkowej w Polsce, co jest po pierwsze uderzeniem, już na wstępie, uderzeniem w jakąkolwiek wolność gospodarczą, tego, że mamy możliwości hodowli takiej, a nie innej. Po drugie, jest uderzeniem też w rynek, który w Polsce całkiem dobrze się jeszcze trzyma. I po trzecie, to jest też uderzenie w ten obszar gospodarczy, który zajmuje się utylizacją na przykład odpadów pozwierzęcych, ponieważ na fermach futerkowych no, korzysta się z czegoś, co nazywa się odpadem pozwierzęcym, tak, jako formą paszy. No a jeśli nie będzie ferm zwierząt futerkowych, nie będzie w jaki sposób utylizować tych odpadów w ramach pasz, no to w tym wypadku będzie musiał wejść ktoś, kto zajmie się utylizacją takich odpadów. No, jedną z największych firm w Europie, która się tym zajmuje, też jest firma niemiecka.
Chciałem pana też zapytać o skandaliczne zachowanie niemieckiej policji, która kilka dni temu podrzuciła na polskie terytorium kilku uchodźców, nielegalnych imigrantów właściwie. Czy mamy do czynienia ze złamaniem prawa przez niemiecką policję? Jak pan to wszystko widzi?
Dzisiaj rano komentował tę sytuację pan profesor Maciej Duszczyk, jeśli dobrze zapamiętałem nazwisko, w Radio Z. On jest z MSWiA. Twierdzi, że niemiecka policja przeprasza za to, co się wydarzyło, że nie było to działanie zaplanowane przez niemiecką policję, że to byli niedoświadczeni funkcjonariusze, którzy w zasadzie nie wiedzieli, jak mają się zachować, tak? No, ciekawe, czy to prawda, że Niemcy faktycznie tego żałują. Nie chce mi się w to wierzyć, żeby żałowali. Moim zdaniem było to ewidentne nagięcie prawa i mogło to być systemowo przygotowywane w wielu miejscach, tylko wielu jeszcze tego nie wyłapaliśmy. No bo pamiętajmy o tym, że Niemcy mówią o 3000 ponad 570 osobach, które do Polski przywieźli w ramach takich readmisji, nazwijmy to. Chociaż to nie jest dosłowna readmisja, ale po prostu przywieźli tych imigrantów z powrotem do Polski. Z tego, co kojarzę, pani Fedorska, redaktor Fedorska mówiła, że miała informację od wojewody lubuskiego o mniej więcej 7,5 tysiącach osób, których Niemcy do Polski mieli przywieźć. Teraz pytanie właśnie w takim razie, gdzie są te 4 tysiące? Różnicy między wojewodą lubelskim a stroną niemiecką, o której się mówi. No trudno powiedzieć, tak? To, co my możemy jako Polska zrobić w tym momencie, to po pierwsze nie wprowadzać też, tak idąc dalej i szerzej, nie wprowadzać i nie zgadzać się absolutnie na żadne założenia paktu migracyjnego. Absolutnie nie możemy zgodzić się na to, żeby Niemcy wysyłali nam z powrotem imigrantów do Polski. Absolutnie nie możemy zgodzić się na to, żeby dać się sprowadzić do roli takiego państwa transmisyjnego, państwa, do którego łatwo wjechać. Więc tutaj już odnoszę się przy okazji do sprawy w ogóle granicy też tej polsko-białoruskiej. No tam musi pójść w świat jasny sygnał, że przejście tej granicy grozi śmiercią i nie wolno przechodzić przez tę granicę w miejscach do tego niewyznaczonych. Jak ktoś chce azyl, to proszę iść na przejście graniczne. To powinien być świat, który będzie puszczony do tych, którzy po pierwsze chcą korzystać z tych nielegalnych szlaków migracyjnych, po drugie tych, którzy organizują nielegalną migrację.
No, a już wracając też tak znowu na zachód, do Niemców. No, zobaczymy, co się wydarzy w najbliższych dniach, czy tygodniach, czy Niemcy faktycznie będą przestrzegać prawa, czy będzie to właśnie systemowy problem, tak? I za każdym razem będą mówić, ojej, ojej, my nie wiedzieliśmy, to policjanci sami tak wymyślili. No ja w to po prostu nie wierzę, nie jestem naiwny.
A czy to prawda, że przyjęto dyrektywę unijną, która zakłada, że warunki wsparcia finansowego dla imigrantów muszą być jednakowe w całej Europie?
Ta dyrektywa według mojej wiedzy zakłada to, że warunki mają być po prostu w miarę zbliżone. To jest moim zdaniem nierealne. No to co, mielibyśmy wprowadzić taki sam socjal dla imigrantów, jak wprowadzają Niemcy? No nie chce mi się w to wierzyć, tak, że po pierwsze byłoby nas na to stać, a po drugie, żebyśmy chcieli coś takiego robić jako Polacy. No być może Donald Tusk by chciał, ale myślę, że większość Polaków nie podzielałaby tutaj jego entuzjazmu. Trzeba po pierwsze nie wpuszczać nielegalnych imigrantów, po drugie, jeśli już ktoś gdzieś tam się znajdzie, to jeśli chce jeść, to niech pracuje, a po trzecie, no, taka sytuacja, w której miałoby się zapewniać podobne warunki wszędzie, no wynika z paktu migracyjnego, tak? No, moim zdaniem po prostu my pakt migracyjny musimy jako Polska zignorować. Dla nas on powinien nie istnieć. I tak przyjęliśmy bardzo dużo uchodźców z Ukrainy.
Państwowa Inspekcja Pracy alarmuje, że rząd chce wprowadzić pakiet reform mających na celu ułatwienie prowadzenia działalności gospodarczej, ale zawierający bardzo niebezpieczny element niekarania działań przedsiębiorców, którzy zatrudnią nielegalnych migrantów. Czy według pana to wszystko wpisuje się w jakiś całościowy plan zalania Polski imigrantami?
Znaczy to się wpisuje doskonale w tą politykę do Herzlich Willkommen, tak? Takich otwartych drzwi prowadzoną przez unionistów, przez kiedyś jeszcze Angelę Merkel, czyli takiego tworzenia państwa multikulturalnego, zastępowania jednej populacji inną populacją, no bo do tego to się będzie zmierzać, tak, że Polacy będą no, w swoim kraju traktowani jak element obcy, jeśli będziemy pozwalać na też takie działania, że ktoś złamał prawo, ale przymkniemy na to oko w imię czegoś tam, w imię właśnie tej polityki. Nie, absolutnie nie powinno być na to miejsce, tak? Ja rozumiem, że wielu przedsiębiorców z jakiegoś powodu chce zatrudniać tę czy tamtą osobę, że może im się to bardziej opłacać, że mogą chcieć mieć no po prostu jakiegoś danego pracownika, ale niestety no, prawo też jest jasne w tej kwestii i powinno być jasne, że zatrudnianie osób, które są w Polsce nielegalnie, no nie powinno być tolerowane. Tak samo jak pobyt tych osób nie powinien być tolerowany, tak? Które są tutaj nielegalnie. A jeśli ktoś ma tutaj przybywać, to proszę zalegalizować swój pobyt i pozwolenie na pracę. I też to pozwolenie na pracę nie powinny być wydawane byle jak, byle komu, tylko w bardzo konkretnych sytuacjach, gdzie okazuje się, że na przykład nie ma Polaka na dane miejsce pracy, to wtedy powinna być taka możliwość. No w innej sytuacji no, może dochodzić do takich przykrych rzeczy, że no, czy Ukraińcy, czy osoby z Azji, z różnych krajów, no będą po prostu Polakom zabierać pracę, tak? No teraz mamy jeszcze dobrą sytuację gospodarczą, ale ona nie musi być wiecznie dobra. Jak się sytuacja znacznie pogorszy, no to Polacy będą tracić pracę na rzecz obcych. A chyba do tego byśmy zwyczajnie nie chcieli, więc zadbajmy najpierw o siebie, a potem pomagajmy innym. No i pamiętajmy też, że masowa migracja bardzo negatywnie wpływa no właśnie na pracowników i ich wypłaty, ich standard pracy i pokrzywdzeni często bywają nie tylko pracownicy polscy, ale także ci imigranci.
Naszym gościem był Michał Urbaniak, działacz Ruchu Narodowego i Konfederacji. Dziękuję panu bardzo za wywiad.
Dziękuję również, pozdrawiam serdecznie.